No witaj, mamy okazję porozmawiać troszkę po gali, po walce.
Zawodowy koncert. Panie i panowie, gala Suzuki Boxing Night numer dwanaście.
Bardzo jesteś zły?
Decyzją zarządu Polskiego Związku Bokserskiego pod prezesurą pana Grzegorza Matuszka
No, przykro mi, tak jak każdemu sportowcu, po, po porażce dałem z siebie wszystko. Po pierwszej ciężkiej rundzie, gdzie trafił mnie mocno prawym prostym.
została memoriałem Jana Dydaka.
Myślałem, że czułem, że druga, trzecia runda minimalnie, minimalnie na korzyść, jednak wyglądało to, to inaczej, jednak z perspektywy widza.
No trze
Zobaczę sobie na spokojnie.
trzecia runda była e, bardzo dynamiczna, próbowałeś jakby nadrabiać tę pierwszą chyba, tak?
Tak, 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 tak. Taki był plan od trenerów, żeby podkręcić, wszystko się dać po prostu.
Panie i panowie, ja zapraszam do ringu zawodników reprezentacji Polski.
No tam dużo wchodziło w trzeciej rundzie.
Wyprowadza ich wiceprezes Polskiego Związku Bokserskiego do spraw sędziowskich.
No najwyraźniej nie wystarczyło dla, do zwycięstwa. Może, no nie wiem, trudno.
Jak myślisz teraz na, na gorąco, czego zabrakło?
Człowiek, który bardzo wiele pracy wykonał,
Eee, trochę nóg więcej, za dużo go przyjmowałem na siebie. Tak jak trenerzy podpowiadali, akcja i zabierać się nogami, żeby nie zostawać.
aby ta impreza odbyła się w Słupsku zorganizował. Panie i panowie, dziś nie ma go z nami
Troszkę nóg, myślę, pracy nóg więcej.
To już jest kolejny y, y, zawodnik, który mówi, że zabrakło nóg.
ciałem, ale na pewno jest z Bogiem i duszą. Proszę wszystkich o powstanie, minuta ciszy pamięci Jana.
Armeńcy są szybcy, tacy w ringu, tak to odbierałeś?
Eee, mój może nie był taki dynamiczny, miał taki bardzo, bardzo niewygodny styl. Tutaj opuszczone ręce, dużo...
Niewygodny styl mówisz.
Tak.
Wracamy troszkę do wywiadu. Niewygodny styl. Yy, co ci największe problemy sprawiało właśnie?
Eee, myślę, że niepotrzebnie. Zabrakło trochę tej koncentracji, świeżej głowy, żeby właśnie nie dać się wciągnąć w tą jego gierkę. Parę razy właśnie poleciałem, co było niepotrzebnie, bo warunki fizyczne miałem lepsze od niego. Pomyliłem na dystans i właśnie jak mówię, te nogi, więcej nóg.
No nic, yy, cenne doświadczenie na pewno. Yy, jest ta złość sportowa, to jest dobrze, bo nie poddajesz się.
Tak, oczywiście, no... Będziemy poprawiać. Tutaj wrócimy, wróciliśmy przed chwilą ze zgrupowania kadry narodowej z trenerem Bartnikiem. Yy, bardzo ciężki obóz.
Wielkie, wielkie brawa raz jeszcze, panie i panowie.
Czuć od trenera to doświadczenie i chęć naszego rozwoju.
Ja miałem tę przyjemność, że poznałem Janka i to są wspaniałe wspomnienia.
Czujemy, że wierzy w nas, że możemy osiągnąć sukcesy i to jest fajne. Dobrał sobie naprawdę fajny sztab.
Ja myślę, że wielu kibiców tutaj w Słupsku oglądało, transmitowało pojedynki jego, ale także jego kolegów.
Trener Skrobała, trener Głowa, trener Przywara, yy, trener Żeromiński, trener motoryczny Szymon Bartnik.
A jest z nami żona pana Jana, pani Teresa.
Bardzo fajny, fajny chłopak.
I w tej chwili prezes Polskiego Związku Bokserskiego wręczy na ręce małżonki.
Myślę, że takich ludzi potrzeba właśnie w kadrze do rozwoju tego boksu.
Dzięki wielkie.